Każdy żywy organizm do życia potrzebuje wody. Tak również jest z naszym trawnikiem. Jako że bardzo pomocne są opady deszczu w okresie wiosennym i na jesień, tak w sezonie letnim nawet w jeden upalny dzień możemy stracić cały nasz trawnik. Podlewać możemy ręcznie, z węża lub poprzez systemy nawadniające, czyli sieć połączonych ze sobą zraszaczy, które możemy zaprogramować, ustalając automatycznie porę podlewania. Te najbardziej profesjonalne są montowane pod ziemią i niewidoczne są przy normalnym użytkowaniu. Zraszacze wysuwają się o konkretnych porach i podlewają przez ustalony czas. Proces nawadniania powinien być powolny i równomierny, tak aby woda mogła się wchłonąć w glebę i dotrzeć do korzeni. Zaleca się nawadnianie rano lub wieczorem, aby uniknąć parowania wody w ciągu dnia. Jak często podlewać? Złotej reguły niestety nie ma. Podlewamy tak, aby nie dopuścić do wysychania korzeni w glebie. Pamiętajcie, że nadmierne nawadnianie może prowadzić do gnicia korzeni i rozwoju chorób grzybowych. Dlatego ważne jest, aby monitorować stan trawnika i dostosować częstotliwość.